Ale co pan pytał mnie, bo nie słyszałem, przepraszam, pan powtórzył.
Ty dalej jesteś z tą foczką w niebieskich włosach.
No, to jest...
Dawid. 3 złote.
To skomplikowane.
Witam szefa.
To skomplikowane.
Tak, tak.
To z kogo strony? Z twojej czy jej?
Z jej, bo ona jeszcze nie wie, że będzie moją przyszłą ex.
A,
No.
to pół miasta nie wie.
Co?
To pół miasta nie wie.
Co pół miasta nie wie?
No, że twoim ex będzie.
Czemu pół miasta?
Bo wszystkie pewnie masz zamiar, nie? Po trochu, po trochu.
I ja się szanuję.
A,
Nie jest taki łatwy.
No trzeba to chodzić.
no to nie mówisz, że on jest łatwy. To inne są łatwe, nie? Ty się ceń.
No czy wiesz? Powiem tak, bo facet jak zalica dużo kobiet, to się o nim mówi, że jest, wiesz, gracem, że jest świetny, że jest, wiesz.
Gdzie?
No nie babiazem, tylko że jest zdobywcą, no nie?
Babajarzem.
Natomiast jak kobieta ma dużo partnerów, to się o niej mówi mama Pablo Rodrigueza.
No.
O Boże. O Boże.
No, tak słyszałem na mieście.
Polaczku.
Różnie mówią, nie?
Tak. No, więc wie pan, ja jestem zdobywcą jak coś.
Nie no, jak chłop ma dużo bab, to się na niego mówi wujek dolar.
Dawaj co?
Tylko jeden jest taki.
<laughs> Tak? Tak się mówi?
A.
Okej. 50 koła kosztuje.
Cześć.
O,
Siema!
O!
dwóch masz.
Cześć, cześć.
Zmieniłaś fryzurę.
No.
Specjalnie dla siebie.
A ja mam nową furę.
No co ty gadasz w ogóle?
Patrz. To moja.
To twoja?
Tak.
Fajna, ale lepsza by była, jakby była niebieska.
No nie mogę nią jeździć, ale moja.
Mam do ciebie sprawę, chodź.
O, dobra. No.
Stój. Więc ogólnie sprawa wygląda tak, że moja mama ma jakiś dziwny dzień.
To znaczy?
No jest nie w sosie. Jest coś nie tak, nie odzywa się, ja nie wiem, o co chodzi.
Przepraszam cię, poczekaj. Mówi się. Halo, Pisicela z tej strony, mówi się.
Halo. No cześć Francesca, cześć, cześć.
Jaki Francesco? Nie mam tak na imię, mam na imię Franco.
Dobra Francesca, słuchaj.
Nie, no łamie cię.
<laughs> W tubę będzie wina.
Turbina, mów, co jest.
Wuja Pablo ma numer wyłączony.
Już nieważne.
Mnie również.
Czekamy na wuja, spokojnie.
A gdzie ty jesteś i z kim ty jesteś?
No sushi z ciocią.
No boczek muszę i musi ładnie.
Jaką ciocią?
Kobietą do lala.
Dobra, podjedź no.
A jak tam No zaraz, zaraz, bo sprzedałem furę właśnie.
No to gratulacje, ja kupiłem, to podjeżdżaj, elo.
Klientowi. Dobra, elo.
I co, i co zrobić z tym?
Nie mam problem, bo ja nie wiem, o co chodzi. No ja nie wiem.
Ja też ich sobą słyszę dzisiaj, nie wiem co się...
Mówię, czy została misia od Nikojasia, a to nic.
No maksa.
To nie wiem. Może ją gdzieś zabierzemy.
Kurczę, no. Tak. Tylko powiem tym, że jej nie widzę. Nie wiem, co powiedziała.
Gdzieś gada. Chyba.
I co? Byłem niemiły.
Jest.
Mamo, możesz mi wytłumaczyć, co robi z panem?
No miałem od kogoś się ucałować, ale za chuj wiem od kogo. Nie pamiętam.
Całujecie się, dobra, nie przeszkadzam.
W mikserze?
Mama się całuje.
Z kim?
No z tamtą.
Z kobietą dolara?
No nie wiem, tak powiedziała.
A.
Ty znasz Vivien?
Tak.
Okej.
Ja ciocia. Ciocio.
Mua, miałem cię ucałować od niej.
Uuu.
Mamo.
Pięknie młody.
Kazała ciotka ucałować, to co?
Mamo. Mamo.
No i chyba zawstydziłeś.
Ja nie wiem. Popatrzcie. Się stało się.
A.
Nie wiem, dobra, nieważne. Matko jedyna.
Co? Co się dzieje? Przecież to nie ja, to ciotka Vivien.
Kurczę.
Ile?
Co?
Ile?
No z 50 tysiączków nie będę cię okradał, jak pracujesz dla ojca, to nie będę brał normalnie, bo biorę stówę za temat, a tak to tylko 50.
Może ja miał już.
No jak, to dwa kursy? Nie masz?
No.
To na raty możemy rozłożyć.
To możemy na raty rozłożyć. Masz tu trójaka.
O!
Na pewno ciocia tak nie powiedziała.
Powiedziała, ucałuj ode mnie. Dzięki. Ciocia Vivien, spotkałem ją i na mechaniku. I mówi, ucałuj ode mnie Stellę, bo ona pyta, co u Stelli, bla, bla, bla.
No.
Ty będziesz się z nią dzisiaj widział? Mówię, tak, będę, to ucałuj ode mnie Stellę, tak powiedziała.
Aha.
Ja powiedziałem, dobrze, nie mam problemu.
To ja se muszę z ciotką porozmawiać.
Pogadaj, pogadaj.
Co ona mnie tu sipuje, bajejuje.
Nie wiem.
Bo ciocia gadała, to mi chłopaka szukała.
Nie, to nie ta Vivien chyba. To nie jest ta Vivien.
Ty chłopaka już masz. Stoi przed tobą.
Przecież ty już masz.
No? Gdzie?
<laughs> Tu.
No przed tobą, patrzysz się na niego.
Ale ty jesteś brzydki.
Nie, mówię,
Ale na kogo
ja.
A cię, dobra.
patrzyłaś przed sekundą?
Cześć.
A to tak być godny?
No jak?
Słuchaj, dam ci jedną taką życiową lekcję. Życie nie jest fair. Czasami dzieją się rzeczy bez twojej zgody. To jest jedna z nich.
Aha, mama.
No.
Jadę, k***a, jadę.
Oj, oj.
Zyciówecka. Myślisz, że powinienem ją skasować za tą lekcję?
<laughs> No, troszeczkę.
Myślę, że tak.
Życie kosztuje, nie?
No niestety.
Nic za darmo nie znajdziesz.
<laughs>
Nawet łeb czasami jest na rogu ciężko dostać za darmo.
No cóż.
O Boże, się tyle uśmiałam.
Co zrobiłeś mojej córce?
Nic, dałem buziaka od cioci Vivien. Kazała przekazać buziaka. Powiedziała, że mam ucałować, to ucałowałem w policek.
Dowiedziałam się, że ma chłopaka.
No. Masz chłopaka?
Masz chłopaka?
No też o tym nie wiedziałam, wiesz?
Kogo?
Zobacz, że
No, gdzie?
Myślałem, że ja będę jej chłopakiem, ale skoro już ma...
Powiedziałeś, że ty.
Ale ja nawet nie...
Skoda. Co?
Powiedziałeś, że ty.
A, no to ja.
Chcesz, żeby został twoim chłopakiem?
Widzisz? Ty jak chcesz, to ja się zgodzę, nie ma problemu.
ewidentnie.
Ale ty jesteś na pakę.
Możemy być. No przecież sama proponuję teraz.
I jadę.
Nie, no nie mogę.
Jadę.
Już nie zgrywaj takiej niedostępnej.
Mamo, pierwszy dzieciak, który mnie przegadał. Słownie, rozumiesz to?
No widzisz.
Jestem lirycznym cesarzem, kur...
To jest niemożliwe.
No to widać, że pasujecie do siebie.
Rozumiesz? Jestem lirycznym cesarzem. Kobieto.
Słuchaj, ty masz niebieskie włosy, on ma niebieską koszulę.
Liryczny cesarz.
No.
Jeszcze ma niebieską furmankę.
Widzisz.
Idealnie pod kolor włosów.
Liryczna chłosta.
O,
Koszuli.
Dzieje się, proszę państwa, w dniu dzisiejszym liryczny terror.
Proszę porozmawiać z panią.
Ze mną?
Tak, czemu się pani całuje z moją mamą?
Dobra. Nie całowałam się z twoją mamą.
A czemu tak powiedziałaś?
No, nikt tak nie powiedział. Nie.
Co?
No, żartowali? Co? Kto tak powiedział?
Nazwisko zobowiązuje, proste, że tak.
Nie no, wy robicie mnie teraz takiego
Franco pościele lirycznie kobiety sponiewiera.
No, co ci robimy, no?
Co?
bambuko.
Nie na cmentarz, tylko wiesz.
Młoda, zostajesz czy jedziesz ze mną?
A gdzie jedziemy w takim razie, jakbyśmy nie pojechały?
Na UW muszę podjechać.
No my tu musimy poczekać na wuja, nie wiem
Bo wiesz,
Dobra.
ile jest.
Ten, to zostajesz?
mamo, ale czekaj, to z nim powiedzieć.
<laughs> Co?
Jezu, bo jak ma tak wyglądać ta przyjaźń, to ty się odzywać nie będziesz, tak jakoś na ciebie, to ja nie idę.
Nie, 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 będę się odzywać, tak. Ostatnim razem musiałam zadzwonić, pogadać z wujkiem, tak.
Nie gadałaś z nikim.
Nie, nie, nie.
Nawet chciałam powiedzieć, dostałam misia, a ty nic.
Miś ładny.
No, od Nikolasa, tego co wczoraj przyjechałeś.
Nie rób wyrzutów.
To od Nikolasa dostałeś tego, co przejechałem?
Tak.
Najwyraźniej za mało go przejechałem. Mam dzisiaj większy samochód. <laughs>
Jezu.
No.
Co, poczekasz tutaj?
Pytanko mam, jak to jest, jak to jest, że córka
Tak, poczekam na ciebie.
To ja zaraz będę.
matkę przegaduje?
Bo
Takie życie.
jestem adoptowana. Inteligencją się nie równamy. Nie słyszałeś tego? Proszę, żebyś tego nie słyszała.
Słyszałam to, słyszałam to.
Przepraszam, przepraszam.
O, zwolnij stary.
O, w końcu.
Stary, na sushi jesteśmy. No, dobra.
Szyby wybite. Nie, no nie wytrzymam. Kto mi wybił szyby?
Sam sobie wybiłeś.
Kiedy?
Aha, i lampy jeszcze.
Czym niby?
Zaraz mogę naprawić.
Nie, nie, nie rób. To drogie rzeczy są.
Co ty?
Kobieto, to są drogie rzeczy.
Tak jak ja chciała.
Iś, iś, baj, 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 iś, iś.
Dlaczego się...
No bo ja dziś się muszę, bo ja jutro jadę, nie?
Jedź do tego szpitala, co ty robisz w ogóle?
Właśnie ja jestem...
Jesteś opętany. O, ała, ała, ała.
Matko, bo... O, dobra, jest, o jest.
Ała, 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 już po mnie.
Aha, boli, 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 boli.
Matkę, wszystko dobrze?
Nie, źle jest, w chuj. O, pan wysiądzie z auta.
Ała, o Boże, ała.
O Jezu. Dobra.
101 IBAN.
Dobra, dobra, tutaj jest już rejestracja, dobra.
Ała.
A teraz tak, potrzebujemy szybciutko zaubezpieczenie.
Ała.
Nic się nie stało, tylko prosił pan po prostu na IBAN tu dla mojego dzieciuszka przelać, bo jest jaki jest biedny, Boże.
Ała. Ała. O, biedny jestem, biedny. O Boże.
O Jezu, nie jedź, ranuj,
Nie mam
Już prawie po...
ej.
pieniędzy.
Oj, na policję go.
O ty.
Dawaj.
No oczywiście, że tak.
Co?
Dobra. Oczywiście, że tak, już coś nawet... Jeszcze.
Muszę chyba mojemu tacie...
Na policję?
Muszę mojemu tacie powiedzieć, spisz rejestrację.
A skąd wziąłeś ten karabin, jego nie miałeś w ręce, powiedz mi? Chcesz się kłócić?
Dupy, przecież wsiadłem do samochodu, myślisz, że po co?
Chcesz się kłócić, cwaniaczku? Chcesz się kłócić, cwaniaczku?
Dobra, uciekam.
No, tak myślałem.
Kocham.
Powiem ojcu.
Powiem ojcu!
Siadaj.
Kocham was. Ej, bo w ogóle ten.
Czasu nie mamy, zgroziłeś mi karabinem. Piepalaj.
Nieprawda.
Ale powiedziałem, co?
Dobry jesteś.
No bo daleko żeśmy nie uciekli.
Ty, ale tu się dzieje jazda.
Nie patrz, młody, nie patrz.
Płoka.
Czemu?
Nie patrz lepiej, nie patrz.
Wow!
Nie patrz lepiej.
Ta przysiad wali na niego, ty.
Cześć, młody.
Nie patrz lepiej.
Siema.
A chcesz też?
Siemano, młody.
Ej, dobra, ale...
Chcesz też?
Ja też chcę, żeby pani na mnie siadła.
Pa przysiad ładuje na niego, ty.
Tu jest kolejka, spokojnie, kolejka.
Panie medyku, operacja na kiszki będzie, bo mnie tak kręciło.
Ale Kongo.
Chyba sprawdzać, co mu jest.
Ale Argentyna, ty.
No, tak mnie skręciło, kurwa.
Kolejka, mój drogi.
Temat.
Tak mnie skręciło, ja
No.
Dystrybutor wjechać.
Się dzieje.
Wiesiak.
Młody, ładuj się w dystrybutor, przyjedzie po ciebie.
Dawaj, jadę od razu.
Nie.
Nie, to nie ja. Dobra.
To jest w ogóle ewenement na skalę światową, nie? W jednym pokoju ta typiara po lewej stronie, w okularach pani medyk,
Dobra, następny.
Dobra.
To jest kurwa Sasza, to jest Sasza, czyli żona Stevie'ego, czy nie żona, narzeczona i matka dzieci Stevie'ego Pisiceli. A, tylko że na innej postaci.
No,
A ta typiara, co stoi u góry, to jest jedna z dwóch żon Stevie'ego Pisiceli.
Albo dobra, ucz się, młody, ucz.
Bo Stevie Pisicela brał kurwa ślub z dwoma kobietami naraz i ona jest jedną z nich. Tylko że na innej postaci. Niesamowite, nie? Takie kombo w jednym tym, że to jest
Mam wrażenie, że chyba... Te majtki ściąga, cholera.
Młody, ucz się.
Ja chyba... Ale mnie boli coś, o Jezus. Pani doktor, ale...
Zaraz, młody, zaraz.
Ale mnie boli, wszystko mnie boli.
Zaraz, zaraz.
Pani doktor, wszystko. Boli tak. Nogi mnie bolą.
Młody, Młody.
A kręgosłup jak boli, kozonki. O Jezu.
Dobranoc.
Pozdrów swojego starszego brata.
Pozdrowię.
Którego?
Stevie'ego.
To jest niesamowite, nie?
Co?
To jest, To jest
Pooglądane młody, co?
Nie młody?
piękne. Jest temacik, jest.
Jest, jest.
Ej, a ty byś te rolety mogła dać generalnie.
Kurczę, nie, mam wrażenie, że ta pani doktor też kojarzy
O mój Boże.
A tutaj są rolety, gdyby coś.
tego brata. O, siema!
Na szczęście są rolety i nic nie widzimy.
Chodź, chodź. Tam łydka jest robiona.
Jest kurwa temat, co?
Galeria?
Co tam, młody, znalazłeś jakąś suczkę?
Znalazł niebieskowłosą.
Kowłosą? Smerfetkę?
Tak, jej córkę.
Dała mi... Jej córkę?
Tak.
Dobra, młody, robimy akcję.
Dawaj.
On starą, ty młodą.
Rucham starą czy młodą?
Dobra.
<laughs> I będziemy się wymieniać.
Okej.
Tylko czekaj, ile młoda ma lat?
Nie, młody.
Ile młoda ma lat? Ile
Młoda ma 6.
A, to nie, to nie.
To za 10 lat się wymienimy.
To za 10 lat, dobra.
Młody też takich starych nie będzie robił.
Na starej <clears throat> się ćwiczy.
Na starej piczy, młody chuj się ćwiczy.
No.
Ty, małpa, mam cię na ścianie.
Ale nie wieku 3 lat.
Małpa, Pablo, Erwin Knuckles.
Boże, nową tapetę będę miał.
O, tata!
Erwinek.
Bez kitu tu jestem. No ja.
No.
Ty, tu jest ten. Tu jest
Jaką córkę?
No Ivy.
naszą.
A żyje to teraz?
No.
Za 5 minut babcia ją przywiezie.
Przywiezie ją babka.
babcia?
No babka Helmunda.
Moja matka.
Dawaj mi tą Gdzie ona jest?
Zapraszam.
Ryj jak barka leci. Staro ruro.
Babka! Co ty powiedziałeś, szczenioku?
Ryj jak barka leci.
Franco, nie- Mam taki mały dysonans teraz, bo nie wiem, co zrobić. Bo z jednej strony młody nie powinien tak mówić do starszych, a z drugiej strony to jest Teresa, nie?
Jaki? No dlatego tak gadam.
Nie powinien mówić tak.
No zaraz młodego rozciągniemy, no. Łapiemy za ręce, no.
Nie powinien mówić tak do babci.
To jest mimo wszystko babcia, ona ma ciężko w życiu.
Ale w drodze wyjątku mogę.
W drodze wyjątku to za chwilę będziesz wisiał na tamie.
Ej.
Nie pierwszy, nie ostatni raz.
No właśnie.
Młody, ale ty się wyszczekany zrobiłeś.
Ostatnio.
No aż za bardzo.
Bo to jamnik bezpański.
Ej, powiedziałem ci, barka leci, coś gadasz.
Co ty mówisz?
Ty szochu, ty mały, zobaczymy. Tylko rodziców nie będzie.
Ta.
Przyjedziesz do mnie, to jak ci nasz... Będę cię karmiła, psią karmą, zobaczysz.
Ja bym go śrutem nakarmił.
Ja będę widłami w ciebie rzucał.
O, ty widłami.
Jezus.
To ja cię wycieraczkę i
Jadę z tobą. Jadę z tobą.
Jak to miło, jak rodzina w komplecie, co?
Jadę z tobą, Bobka, jadę, rozumiesz?
Jedziesz, to ty zaraz do widula, kurwa.
Pojechać to ty możesz w Maxie na wózku inwalidzkim, pysk.
Pojadę to z tobą jak z najgorszą.
Pojechać, mówię ci.
Jajaj!
Pojechać możesz, ała, na wózku inwalidzkim za chwilę, ała.
Ładnie, tata, robisz.
Tata umie.
Babka!
Co tam, szczeniaku?
Siri, napisz do tata. Ojcze kochany, odwieź mnie z lotniska w mieście, ale dopiero za 15 minut, bo robię jeszcze kubkę i chcę zrobić to w świetnym spokoju.
Tam, szczeniaczku.
Babcia!
No.
Prosiłbym cię, żebyś do mnie nie mówiła, bo jak otwierasz usta, to czuć ropę spod twojej jedynki. Proszę cię.
Dobrze.
Jezus.
Tobie kurwa paprykarzem szczecińskim spod mleczaka, gnoju ty.
Izabela, taka niezręczna cisza, co nie?
No bo została jej lufa.
No.
Lufa do otwierania browara, jedynka.
Lupę to ty jarasz. Lufkę to ty jarasz, kurwa.
Lufę to ty se w dupę wkładasz, ururo stara.
<laughs>
Przestań wyzywać babcię.
Przepraszam.
Daj babci buzi.
Nie, bo śmierdzi ropą.
Oho.
Daj babci buzi w tym momencie.
Tu 5 miejsc czy ile?
Nie, nie.
To zatrzymaj się, zatrzymaj się, ja się z babcią przysiądę.
Kurwa, nie macie jakby...
Ale po co?
Nie.
Żeby dał jej buzi.
Nie, mamo.
O tak.
Jest
Sprawdzimy, czy ma jajeczka.
Babcia, on ma 3 lata.
O Jezus.
4,
No
No i
powiedziałaś sama.
prawie 4.
Powiedziałaś ostatnio ze 4.
No tak, prawie 4, no.
Jak prawie, to mam czy nie mam?
No, wiek równa się IQ, niestety.
Mówiłam ci, że za miesiąc.
Aha.
Ścisnę go za lewe jądro, będzie piszczał.
No, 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 rób mi to,
No. Będzie robił, kurwa. To najlepiej to wzięła baseball, przywiązała do kaloryfera, dała na maksa, na piątkę, żeby grzało i
Dobra. I aby roz.
Mam wrażenie, babka, że musicie spotkać chyba liść sprawiedliwości za chwilę.
miła. Jaki?
Sraki.
O,
Co ty mówisz?
Kto tak, mama tak mówi.
Mama tak nie mówi.
Nie mówi.
O Jezus.
Matki w to nie mieszaj.
Matki w to nie mieszaj, chamie ty.
No właśnie, widzisz, babka? Nie mieszaj w to matki.
no.
Tylko pytanie, gdzie jest córcia, czy na dole, czy do góry?
No u góry.
Zadzwonię do niej.
Chyba ogarnięta, co?
Nie, bo ona robi kubkę.
Córcia ogarnięta, czy nie?
Łe, fajna jest, no?
Spokojna.
Ja pierdolę.
No.
Córcia ci się spodoba.
Tylko nie mam ją, mam nadzieję, że ją nikt kazirodztwa żadnego nie będzie.
Rej.
Nie, no cię.
Jezus.
Kurwa, bo nieraz słyszało o przypadkach, że tam była fajna matka z fajną córką.
Ale to Mendoza by.
No spokojnie.
Mam nadzieję.
Ale córki nie wyzywaj, bo córka jest normalna.
Mynio lepszy, Mynio lepszy.
No dobra.
Ale ona też se poradzi z nią, spokojnie.
Teraz ładnie to zrobił, Mynio. Ładnie zrobił.
A zjedź na dół.
A czyli to co?
Ona może być w hangarze czasem.
Nie, nie, nie.
Ja mam helikopter. Chcecie zobaczyć helikopter w ogniu w Los Santos?
Ale mi się wydawało, że coś widziałam.
My też mamy.
Jaki masz? Chodź tu.
No chodź.
No o, tutaj babuni cycuszka, co?
Wypal gumę, ty!
O, to babuni, Nesquik, Nesquik.
Nie, fuj, fuj. Ci Babka cycka im pokazuje.
Babcia!
Tak?
Świnia paskudna, wstrętna, knur.
O kurwa, dobrej.
Leć!
A wy ze mną?
Nie! Weź jakieś akrobacje porób.
Jak nie? Dobra. To jak coś, to nekrolog wystawiany chociaż.
Dobra.
No pamiętaj o mnie, że chociaż coś na pogrzeb.
Leć, leć, leć.
Dobra.
Ja mam nadzieję, że nie ma paliwa.
Bye, bye.
Jest, a ona potrafi latać ogólnie.
Szkoda, że jest paliwo. Może by runęła.
Boże, w końcu.
O Jezus.
No, potrafi w chuj.
Oj, oj.
Chciałabym to zobaczyć.
Oj. Oj, czekaj.
Rozbije się, mam nadzieję.
A bo ona se nawraca chyba.
Nie, no się rozbije.
Wsiądźcie do auta.
Nie, ona w nas wypierdoli, tak sądzę.
Właśnie tego mówię, wsiądźcie do auta.
Wjedź w nią.
Kurwa, jebana zara, jak ja się strącę.
Ej, przypominam, że to jest mój samolot!
<laughs>
Żebyś mnie trącił, skurwysynu.
Kurwa, co się pali. Ja spierdam.
Ja nadal przypominam, że to jest mój samolot.
Czekaj, bo zaraz wybuchnie rura.
Nie wybuchnie, ten samolot nie wybucha.
Szkoda.
Serio? Tak nie.
Nie, on nie wybuchnie, nie ma opcji.
Przecież na Kajo wybuchnął.
Nie, nie, nie. To by trzeba mu dupę rozerwać, ale nie,
Przypierdolę w to.
No powinien się tak zakończyć lepiej, dokładnie, ale wiesz.
nie, nie, bo to 3 miliony, przypominam. O Jezus.
<laughs> Ej, a ona
Kurwa, ona była a
Ale raz plażyje.
przeżyła, nie?
ona obok.
A ona przeżyła.
I se idzie normalnie, tu to se.
Idzie w ogóle.
Ej, się wystraszyłam, normalnie tutaj.
Miałeś nie przeżyć.
Co?
A czemu miałem nie przeżyć?
Nie, bardzo dobrze żyjesz.
No bo miałeś siedzieć w środku.
No to...
Harper i młody bardzo ci źle życzą. Ogólnie opowiadam o te bardzo złe rzeczy.
Nieprawda.
Powiem tak, dla mnie samoloty, helikoptery to jest jak normalne życie.
Pierdolisz, nie mów jej tak.
By musiała powalczyć z hydrą. Wtedy byście mogli się modlić za mnie, czy zginę, czy...
Mówisz?
No,
Ładnie.
Żaden problem.
Hydra jest fajna.
mogę stestować.
Możemy to ogarnąć.
Wystarczy na bazę pojechać.
Na lotniskowiec?
No.
Widziałeś, Janek, wiadomości?
Nie.
Że auto jest w kasynie?
A no to tak, no to tak.
No bo no.
Siemano.
Lalkaczaki, ja pierdolę.
Hej.
Co?
Zobacz, Ivy, to jest babcia Tereska.
Witam, cześć ty mój skarbeńku.
Babcia to jest twoja mama, tata?
To jest moja trzecia mama.
Trzecia?
No witam, cześć słoneczko.
No.
No cześć babcia, słuchaj, bo słyszałam, że masz jakieś batony dla mnie, o cholercia.
No. Masz tutaj batonika.
Babcia, worek z ziemniakami ci wypadł.
Daj, daj babcia, daj.
Masz tutaj.
Amu.
No masz tutaj.
Mama, amu.
Czego matka się zaraz zżyga.
Co to jest
Piciu chcesz, tak?
Babka, worek z
amu?
No nie wiesz, co to jest amu?
Ja nie lubię rodzynek.
Jedzenie.
Aha.
To lubisz.
A pan co się przypierdala?
Batony.
O, Edziu przyszedł do Tereski, proszę bardzo.
Ale nie patrz ty zboczeńcu.
Do widzenia. A jesteś głodna, tak?
No ja chcę batona. Nie chcę rodzynek.
Edziu był i Edzia nie ma.
No właśnie,
dobra,
Zaraz pojedziemy po batony.
a Edziu by ci chciał. Fonfini.
Kurwa,
Dobra, jedziemy stąd, nie?
Zapraszam. Do kurwi wozu.
Nie no, ta młoda to w porządku widzę.
No pewnie.
A Stevie to będzie zapierdalał za samochodem, za te brzydkie słowa.
Chodź, Ewi. To jest Franco.
Uwaga.
A Franco, kurwa,
Zaraz pójdziemy pogadać, babciu, spokojnie, na osobności.
Tak?
Pogadamy.
Dobrze.
O cholercia.
Ajajaj.
Pogadamy, pogadamy.
Tata potrafi sztuczki.
Stevie, znaczy Franco, jak już siedzisz z babcią z tyłu, daj jej tego buziaka przeprosinowego.
No tak, to prawda.
Nie.
Właśnie daj babci
No jak to nie?
Ty mówisz do mnie Stevie, babcia mówi do mnie Stevie, wszyscy mówią do mnie Stevie.
buzi.
Babcia jest stara, ma gorszą
A ojciec?
Babcia jest stara.
pamięć, ale ty nie możesz jakby mieć jej tego za złe.
No.
A stary co?
Babcia cię kocha.
No różyczka, tak? Różyczka.
A ojciec co?
Bym ci pieluszkę zmieniła, a nas... Będę się tą zajmowała dzień co dzień.
No, no, zobacz jaka babcia fajna.
A Stevie, Franco, Bidul, od razu. W paczce, w paczkomacie bym go wysłała, kurwa.
Okno życia, o ruro stara.
<laughs> Rom to jesteś ty, małą, niedojebaną.
Zaraz cię do domu spokojnie starości oddam.
<laughs>
Jeszcze
Tak?
Przepraszam bardzo, dlaczego wy się kłócicie znowu, jak w tym samochodzie jest tylko miłość?
Do hospicjum?
Przekroczysz za silką granicę.
<laughs>
Aby córka to słyszy.
No właśnie.
No.
Co? Nie słyszałam nic o Franco mówi.
Dobra.
Gdzie my jedziemy?
On jest
Zatankować?
Po batony.
grzeczny, tata.
A, ej, dajcie mi sekundkę, ja pomyślę tylko o tym śmieciu małym coś, znaczy no.
Proszę bardzo.
Nie.
<laughs>
Ona jedzie na szpital.
Przestań mi syna obrażać.
Dobra, proszę batona.
Ona jedzie na szpital w tym momencie, przysięgam.
Nie Franco, ona jedzie do kostnicy od razu.
I batony
Albo do kostnicy.
I ego tej.
Siadaj.
Co?
Ego Chaser.
Nie tak. To tak się robi.
Tak się robi.
No dobra, mogą być meteoroidy.
A, no tak.
No, atakuj.
No dobra, może być Twix.
Mogą być. Dobra. Czy coś jeszcze?
Prawdopodobnie już.
No tak.
Kanapki masz?
Tata, a może jakieś pączki, zobacz.
Pączki?
No.
Co?
Idziemy z buta.
Dobra, to chodź.
To są tylko takie za 5 dolarów.
<laughs> Poczekaj, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł.
No dobra.
O, co to leży?
I pan nam gotówkę wypłacił, wiesz?
O, bez kitu.
Proszę bardzo.
Mało.
Boże, jak siedzi słodko.
No, weźmy do rączki.
No Jedziemy na...
Tata, mogę zjeść baton?
No przecież, że tak.
Mama, mogę zjeść baton?
Tak.
A dziękuję, mama, jaka ty dzisiaj dla mnie milusia.
A czemu ty się mamy pytasz, jak się pytasz mnie?
Kochanie, do tyłu sobie siądź.
I do tyłu.
Obok babci oczywiście.
No nie da się.
Co się nie da?
O cholera.
Nie da się wsiąść.
Poczekaj.
Nie da się?
No nie.
Teraz.
Co się z Teresą stało, przepraszam?
Babka ma zawał.
Dobra.
Na szpital.
Dobra.
Babcia schowała już syta?
Co tu się stało?
Zawał masz, babka.
Nawet ledwo żem popatrzyła, to już. Ale
I już, bęc!
moje świnki perskie.
O jest.
O, daj spokój.
Babka ma zawał, aby trumnę kupca.
Zakład pogrzebowy, wstawaj, kurwa, albo radość.
Ajajaj.
Nie, bytom.
Pamiętasz, jak kurwa masz klamkę jak nos od zakrystii, to mnie roz...
Jestem dobrzy.
<laughs> Wiesz, o co chodzi, młody, nie?
To pewnie, że tak.
<laughs> No. Tej pory pamiętam mnie. Trójca nasza kiedyś, ja to była. Znaczy, no, nie nasza, ale...
Ajajaj. Ich.
No. Co się stało w ogóle, że mnie boli żebro?
Proszę.
Żebro? Nie wiem.
Zacyca
Wiem.
A ja z babką mam iść?
cię pociągnął.
A, super.
Babka to albo udar, albo zawał, nie wiem.
Żebyś ty zaraz miał <laughs> przedwczesny zawał. Ty.
Ivy, uważaj na samochód.
Uważam, mama.
No.
Buziaki. C'est la vie, bon voyage! Arrivederci, kurwa Roma.